Witam oczywiście bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Flowers, serdecznie, drogi widzowie, oczywiście teraz Państwa jeszcze mniej więcej wszystkich witam. Oczywiście w dzisiejszym oczywiście materiale, czy też odcinku będzie mowa mniej więcej o alokazji melo. Alokazja melo, zwana, każdy mówi, że to jest jakaś inna mniej więcej, ale no wiadomo, że z Google'a można się wiele dowiedzieć, także to jest oczywiście alokazja melo. Jak widzicie, alokazja jeszcze nie żółknie, nie brązowieje, więcej czekam na przesadzenie około od 10 do 14 dni. Po tym terminie oczywiście możemy ją przesadzić, także o tym trzeba też najwięcej pamiętać. No i oczywiście, zanim oczywiście przejdę jaka ziemia, jaki nawóz i tak dalej, to oczywiście jeśli jeszcze tego nie robisz, to oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę i również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście do zostawienia dalej tego filmu, żeby po prostu poszedł dalej świat. Także jeśli chodzi o alokazję melo, bodajże, tak to mniej więcej wygląda. Jak widzicie, nie ma tu żadnych uszkodzeń, tego typu rzeczy. Jak widzicie, tu już nawet nowy liść puszcza. Także nie jest tragicznie, jak to się mówi, tak? Jeśli chodzi o ziemię, tak jak zawsze mówię, bodajże to było chyba ziemia, substrat Universal z Biedronki Bioziemia, około 6 zł kosztuje, lub po prostu Garden Love z Aldego z mikroelementami. Także te dwie ziemie jak najbardziej polecam do tak zwanego tego. Oczywiście listki jak zwykle możemy troszkę podetrzeć chusteczką z firmy Biopon lub jakimś nabłyszczaczem czy czymś ze substratu, bodajże taka firma jest, i po prostu popryskać, pozetrzeć i praktycznie mamy błyszczące, rzecz biorąc, liście, tak? I tak to więcej wygląda, jeśli chodzi o ziemię. A jaki nawóz? No oczywiście, tu oczywiście polecam jak najbardziej z Florowit. No oczywiście mój samorodny nawóz, który oczywiście wymyśliłem, który jest bardzo dobry dla kwiatów. To jest oczywiście nawóz z płatków owsianych. Zalewam płatki owsiane gorącą wodą, czekam około 24 godziny. Na drugi dzień mogę ją podlewać, tak? Praktycznie nie muszę go przesadzać tak dalej, bo praktycznie płatki owsiane mają dużo minerałów, fosforu i potasu, także są bardzo dobre.
No oczywiście w też osobnym sorcie pokażę Wam, że mój skrzydłokwiat Diamond Variegata po tych płatkach owsianych zaczął kwitnąć, powoli zaczyna kwitnąć. Także tam oczywiście zapraszam na kolejnego, na shorta, który będzie opublikowany. Także zapraszam. I tyle, jeśli chodzi o alokazję melo. Także pamiętajcie, żeby po prostu nie przelewać. I pamiętajcie, że od 10 do 14 dni, by po zakupie warto lepiej nie przesadzić, bo można oczywiście dostać szoku termicznego. Wtedy będzie bieda. Będą brązowe liście, żółte, tak dalej. Także o tym też trzeba pamiętać. Nieważne kto co mówi, że nie da się z liścia ukorzenić, jak najbardziej się uda. Jak i z nasion, i z kłącza, i z liści, jak najbardziej się uda. A jeśli ktoś się nie zna, to nie ma po prostu prawa głosu do komentowania. Zresztą pewnie i tak ktoś się prędzej czy później znajdzie mądry i powie po prostu swoje. Ale ja już mówiłem to już w poprzednim odcinku, że sprawa jest zgłoszona do YouTube. Niedługo też myślę, że prawnik też to skonfrontuje też z policją czy z prokuraturą. Także myślę, że hejter dostanie to, na co oczywiście zasłużył. A ja oczywiście Wam życzę, drodzy widzowie, drodzy Państwo, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.